Cześć. Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, drugi odcinek to już będzie odcinek bonusowy dla osób wspierających kanał, więc jeśli chcesz do nas dołączyć, to w opisie pod tym rozwiązaniem znajdziesz linki do tego potrzebne. Pokaż rodzicom kanał, myślę, że szybko zgodzą się, żeby wspierać Cię w Twojej nauce. Teraz, moi drodzy, pierwsza rzecz. Chcemy ustalić, z jakim trójkątem właściwie tutaj mamy, z jakim trójkątem się stykamy, ponieważ mamy boki trójkąta, prawda? piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. No sprawdźmy szybko w pamięci, czy taki trójkąt jest w ogóle w zasadzie możliwy do utworzenia. Wybieramy dwa krótsze boki, dodajemy. Jeżeli suma dwóch krótszych boków jest większa od najdłuższego boku, to rzeczywiście taki trójkąt da się zbudować. I teraz uwaga, z twierdzenia odwrotnego do twierdzenia Pitagorasa będziemy sprawdzali, czy ten trójkąt jest prostokątny, ostrokątny, a może rozwartokątny. Dlatego w tym celu przepisz sobie długości boków w kolejności rosnącej. Akurat one są tak ustawione w poleceniu. Wybierasz dwa krótsze boki i budujesz sumę kwadratów. Następnie weźmiemy najdłuższy bok i liczymy kwadrat. Okazuje się, że a kwadrat plus b kwadrat to się równa c kwadrat, a to jest dobrze nam znane twierdzenie Pitagorasa, więc trójkąt jest prostokątny. Trójkąt jest prostokątny. I teraz jak będziemy liczyli długość odcinka dwusiecznej poprowadzonej z największego kąta? No tutaj potrzebny będzie nam rysunek. Trójkącik prostokątny tworzymy. Podpisujemy wierzchołki. Zapiszmy też długości boków. No i narysujmy dwusieczną.
Największy kąt zawsze znajduje się naprzeciw najdłuższego boku. Czyli w tym przypadku będzie to, jak widzisz, kąt prosty. Tak? Kąt prosty dzielimy dokładnie na połowę. No i właśnie, i tutaj chcemy policzyć długość odcinka A D. Jak to zrobimy? Tak, tak, długość tego odcinka mamy policzyć, prawda? Sprawa nie jest prosta, ale nie jesteśmy bez szans. Tutaj wprowadzam jeszcze taki odcineczek. Literką E zaznaczę ten punkcik. A, B, C, D, E, tak, dobrze, taką kolejność zachowamy. I teraz zobacz, trójkąt o wierzchołkach A E D to jest trójkąt prostokątny, czyli musimy w jakiś sposób wyznaczyć długość odcinka A E, długość odcinka E B i w ten sposób wyznaczymy za chwilkę z twierdzenia Pitagorasa długość odcinka A D. Lub moglibyśmy korzystać tutaj z trójkątów podobnych też, to na pewno by się nam udało. Ale na razie nie mamy długości żadnego z odcinków w trójkącie A B D. Dlatego ja tutaj wprowadzam oznaczenia. Odcinek B D ma długość równą x, odcinek D C ma długość równą dwadzieścia pięć odjąć x. No bo skoro cała przeciwprostokątna ma długość dwadzieścia pięć, to jak od niej odejmiesz x, to otrzymasz długość tego odcineczka. I teraz możemy skorzystać w tej części rozwiązania z twierdzenia o, o dwusiecznej. To twierdzenie, jego pełna nazwa brzmi następująco. Twierdzenie o podziale boku przez dwusieczną kąta wewnętrznego trójkąta. Tak? Takie jest twierdzenie. I to twierdzenie wygląda w sposób następujący. Zobacz. Jeżeli weźmiesz stosunek długości boków B D do, do D C, to ten stosunek, stosunek długości tych dwóch boków jest równy stosunkowi takiego boku. Zobacz, jeżeli tutaj wybrałeś jako pierwszy B D, to następnie bierzesz bok A B. Następnie, jeśli wybraliśmy bok D C, to następnie bierzesz bok przeciwległy, czyli bok A C.
Takie charakterystyczne twierdzenie, no rzadko spotykane, rzadko stosowane w szkołach. I teraz wstawiam tutaj nasze dane. B D to jest x, następnie mam dwadzieścia pięć odjąć x, to się równa A B piętnaście, A C to dwadzieścia. Muszę jeszcze przyjąć założenia. X jest liczbą dodatnią i dwadzieścia pięć odjąć x jest liczbą dodatnią, bo to są odcinki. Po rozwiązaniu drugiej nierówności otrzymamy taki przedział x-ów. Długość naszego odcinka x musi się zmieścić w przedziale takich liczb. No i tutaj mnożymy po przekątnych, czyli dwadzieścia x to się równa piętnaście razy dwadzieścia pięć, trzysta siedemdziesiąt pięć to jest? Odjąć piętnaście x. piętnaście x przenoszę z minusem na lewą stronę, więc otrzymuję trzydzieści pięć x. To się równa trzysta siedemdziesiąt pięć. Następnie dzielę obustronnie równanie przez trzydzieści pięć. Wtedy x to się równa trzysta siedemdziesiąt pięć trzydziestych piątych. I obie liczby szczęśliwie dają nam się skrócić przez pięć. Tutaj otrzymasz siedemdziesiąt pięć, a tu siedem. I siedemdziesiąt pięć siódmych to dziesięć całych i pięć siódmych. O, i taka jest długość tego odcineczka. Tutaj sobie ją wpisz. dziesięć całych i pięć siódmych. I teraz, jeżeli od dwudziestu pięciu odejmę dziesięć całych i pięć siódmych, to długość tego odcineczka, odcineczka C D jest równa czternaście całych i dwie siódme. Dobra, wszystko mi pasuje. W tym momencie chciałbym wyznaczyć skalę podobieństwa. Gdzie szukamy trójkątów podobnych? Otóż patrzymy na trójkąt E B D i ten trójkąt jest podobny do trójkąta A B C. Jak wyznaczyć skalę podobieństwa? Weźmiemy krótszy odcinek no, z tego mniejszego trójkąta, dziesięć i pięć siódmych, czyli trzysta, siedemdziesiąt pięć siódmych, siedemdziesiąt pięć siódmych do Do mm, odcinka położonego przy tym samym kącie z większego trójkąta, tak? Czyli ta długość wynosi ile? dwadzieścia pięć do dwudziestu pięciu. To się równa siedemdziesiąt pięć siódmych razy odwrotność, czyli razy jedna dwudziesta piąta. Skracam dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt pięć przez dwadzieścia pięć i zostają nam trzy siódme. Taka jest skala podobieństwa. To są trzy siódme. Ok, czyli teraz e, każdy bok z większego trójkąta, jak wymnożysz przez trzy siódme, to otrzymasz bok z tego mniejszego trójkąta. Tym właśnie sposobem wyznaczę długość odcinka E B. Weźmiemy trzy siódme i pomnożymy bok o długości piętnaście, tak? Czyli zmniejszam tak jakby ten bok A B do boku E B, mnożąc go przez trzy siódme i wtedy otrzymam trzydzieści, czterdzieści pięć siódmych. Taka jest długość boku E B. czterdzieści pięć siódmych to jest sześć całych, sześć razy siedem, czterdzieści dwa i trzy siódme. O. sześć całych i trzy siódme. I teraz, mm, jeśli od piętnastu odejmiesz sześć całych i trzy siódme, to otrzymasz dziewięć za dużo, osiem całych i cztery siódme. No i chcąc policzyć długość odcinka A D, to już jest właściwie, można powiedzieć, formalność w tym momencie, bo tutaj musimy po prostu skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. W ten sposób sobie możemy poradzić. Troszkę utknęliśmy na tym zadaniu, to prawda, ale teraz Wam pokażę taką fajną rzecz, po której może stwierdzicie, że warto wspierać ten kanał. I zmienimy troszeczkę taktykę i policzymy długość odcinka E D. Pomnożymy trzy siódme przez długość przyprostokątnej A C i w ten sposób wyznaczymy długość odcinka E D. To jest sześćdziesiąt siódmych. To jest sześćdziesiąt siódmych. Sprawdźmy, ile to jest osiem całych i cztery siódme.
pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. Widzicie? No pewnie, że tak, że widzicie. Tutaj macie sześćdziesiąt siedem odcinek A E, odcinek E D to też jest sześćdziesiąt siedem. Ja nawet podpiszę tutaj, że odcinek A E ma długość równą sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że um, no, trójkąt A E D jest trójkątem o kątach czterdzieści pięć stopni, czterdzieści pięć stopni, dziewięćdziesiąt stopni. Zatem chcąc obliczyć długość odcinka A D, skorzystamy z tego, że to jest przeciwprostokątna takiego trójkąta, którą liczymy ze wzoru A pierwiastek z dwóch, gdzie A jest równe sześćdziesiąt siedem. No i żeby to jakoś tak ładniej wyglądało, to zapisz sobie odpowiedź sześćdziesiąt, pierwiastek z dwóch podzielić przez siedem. I już. Znamy długość odcinka A D, możemy iść dalej, bez twierdzeń Pitagorasa.